dwieście koni mechanicznych. Dla jednych to moc, która pozwoli na płynne i bezpieczne poruszanie się w dłuższej trasie, dla drugich zaś przepustka do poczucia namiastki sportowych osiągów w samochodzie. Niezależnie od tego jednak, czy szukasz w samochodzie emocji, czy może jednak pewnej dozy komfortu związanej z odpowiednią elastycznością silnika, to mam w dzisiejszym odcinku dla Was dziesięć naprawdę rozsądnych cenowo propozycji, bo nie przekroczymy dzisiaj dwudziestu tysięcy złotych. Jesteście ciekawi? Lecimy! Na wstępie jednak, niezależnie od tego, czy macie auto, które ma pięćdziesiąt, sto, dwieście, trzysta czy pięćset koni mechanicznych, to tak jak pewnie bardzo dobrze wiecie, od jakiegoś czasu na polskich stacjach benzynowych oferowana jest benzyna nawet z dziesięcioprocentowym dodatkiem biokomponentów. A dodatki te potrafią wpływać na zanieczyszczanie układu paliwowego silnika i w konsekwencji powodować przykładowo jego nierówną pracę, niepełną moc, czy nawet prowadzić do awarii. I by takim właśnie sytuacjom zapobiec, przyda Wam się Gasoline Power Cleaner od PulseGT. Jest to preparat, który posiada najwyższe na rynku stężenie polieteroaminów, dzięki czemu najskuteczniej usuwa osady, nagary czy depozyty węglowe z silnika, a także katalizatora i samego układu paliwowego. Jakby tego było mało, dodatek do benzyny od PulseGT posiada smary estrowe, bardzo często stosowane w paliwach wyścigowych, które obniżają tarcie w trakcie samego procesu czyszczenia. No i pamiętajcie, że z kodem W W I T piętnaście macie piętnaście procent rabatu na wszystkie produkty na stronie PulseGT. Dobra, a teraz przechodząc już do mięcha, rozpoczynamy sobie tradycyjnie od samochodu najtańszego, a skończymy na samochodzie najdroższym. A kandydat numer jeden to Chrysler trzysta M. Nie jest to może najbardziej luksusowa, ani najbardziej urodziwa propozycja, ale dla kogoś, kto jest fanem amerykańskiej motoryzacji, zdecydowanie godna uwagi. Chrysler trzysta M to auto, które spokojnie można określić mianem pełnoprawnej limuzyny, jak chodzi o wymiary, bo mierzy aż pięć metrów i dwa centymetry długości. Niekoniecznie natomiast jest to limuzyna w naszym europejskim rozumieniu. We wnętrzu raczej nie znajdziecie ogromnej ilości technologicznych nowinek, materiałów najwyższej jakości czy dotykowego ekranu z nawigacją, mimo że auto było produkowane na początku lat dwutysięcznych. Bo w przeciwieństwie do europejskich limuzyn, gdzie chodziło przede wszystkim o zagwarantowanie komfortu i robienie wrażenia wewnątrz, to w amerykańskich limuzynach było dokładnie na odwrót. Te auta miały być przede wszystkim ogromne, a Chrysler trzysta M występował z dwoma silnikami. Nas dziś najbardziej interesuje ten mocniejszy silnik, czyli trzy i pół litrowe V sześć generujące rozsądne dwieście pięćdziesiąt dwa konie mechaniczne, trzysta czterdzieści niutonometrów i pozwalające na osiągnięcie pierwszej setki w osiem i osiem dziesiątych sekundy. Amerykanie, wiadomo, kochają tylny napęd i dlatego też I no tak, w tym przypadku napędu na tył nie ma, ale może to być dobrą informacją dla mniej wprawionych kierowców, którzy cenią sobie bezpieczeństwo za kierownicą, bo wiadomo, że auta z napędem na przód są zdecydowanie łatwiejsze w prowadzeniu. Jak chodzi natomiast o ceny, takie auto kosztuje około dziesięć tysięcy złotych, co uważam, że jest kwotą bardzo rozsądną jak na amerykańskie i tak rzadko spotykane na polskich drogach auto. A teraz przechodzimy sobie do propozycji europejskiej i przy okazji nieco świeższej, bo o ile Chrysler trzysta M zadebiutował na rynku w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym, to nasz kolejny kandydat zadebiutował w roku dwutysięcznym. Mowa o Mercedesie klasy C generacji W dwieście trzy, czyli chyba o najbardziej charakterystycznej C-klasie, która dostała takie nieśmiałe połączone ze sobą okulary z przodu oraz dostała tragiczne zabezpieczenie antykorozyjne. Ale to akurat chyba cecha charakterystyczna Mercedesów z tamtych właśnie lat. Co ciekawe, druga generacja C-klasy występowała w wersji Sport Coupé, która stanowić miała konkurencję dla B M W E trzydzieści sześć Compact, a później także E czterdzieści sześć Compact. Dajcie znać w komentarzach, co waszym zdaniem jest bardziej szpetne, E czterdzieści sześć Compact czy może C-klasa Sport Coupé. Tak, żeby jeszcze zwizualizować wam wymiar zewnętrzny. C-klasa to taka, nazwijmy to, limuzynka. Długość tego auta w nadwoziu sedan to dokładnie cztery metry pięćdziesiąt dwa centymetry, czyli to auto jest krótsze o pół metra względem Chryslera trzysta M. Ale przechodząc do konkretów, dziś interesuje nas C-klasa o oznaczeniu C trzysta dwadzieścia, co oznacza, że pod maską pracuje tam silnik trzy dwa V sześć generujący dwieście osiemnaście koni mechanicznych, trzysta dziesięć niutonometrów i pozwalający na przyspieszenie do setki w siedem i osiem dziesiątych sekundy oraz prędkość maksymalną dwieście czterdzieści pięć kilometrów na godzinę. Dla szybkich i gniewnych jeszcze informacja, w tym przypadku oczywiście mamy do czynienia z autem z napędem na tylną oś. A jak chodzi o ceny, to sensowny egzemplarz będzie można upolować za około dziesięć tysięcy złotych, choć będzie to wymagało troszkę trudu. A propozycja numer trzy to auto, które starsi widzowie naszego kanału mogą pamiętać. Jaguar S-Type, czyli brytyjska limuzyna za naprawdę rozsądne pieniądze. Stylistyka tego samochodu i podwójne reflektory z przodu dla niektórych mogą być troszeczkę kontrowersyjne. Ale jest to celowy zabieg Jaguara mający nawiązywać do klasycznych modeli tej marki i podkreślać elegancję tego modelu, choć tutaj muszę przyznać, że to, co my zrobiliśmy z tym samochodem, nie było zbyt eleganckie. Ale wróćmy do sedna. S-Type był produkowany w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć do dwa tysiące siedem, czyli w czasach, gdy Brytyjczycy mieli bliski romans z marką Ford, co akurat jest w sumie dość dobrą informacją w kontekście serwisowania takiego samochodu. Ale jednocześnie nie oznacza to absolutnego braku problemów, bo mimo posiłkowania się rozwiązaniami technologicznymi Forda, to Jaguar postanowił samodzielnie zaprojektować w tym samochodzie elektrykę. Teoretycznie już najsłabszy S-Type ma dwieście koni mechanicznych, które są krzesane z dwuipółlitrowej V sześć, ale jak już iść w V sześć, to w tą mocniejszą, czyli trzylitrową, która generuje dwieście czterdzieści trzy konie mechaniczne, trzysta niutonometrów i rozpędza Jaga do setki w siedem i sześć dziesiątych sekundy. Całkowicie poważnie mówiąc, naprawdę wygodna i genialnie wyciszona brytyjska limuzyna, która wcale nie musi być jakaś horrendalnie droga w utrzymaniu, ani w zakupie, bo takie auto można kupić za około dwanaście tysięcy złotych, co uważam, że jak na brytyjskie auto marki premium brzmi całkiem rozsądnie. A kolejna propozycja na liście to również auto dość nietuzinkowe, bo Saab dziewięć trzy drugiej generacji. Okej, może nie jest to egzotyk, ale no nie jest to też na pewno najpopularniejsze auto na drogach. No zresztą nie bez przyczyny marka Saab zbankrutowała, a swoją drogą, jeżeli przeoczyliście odcinek na temat historii Saaba, to zapraszam gdzieś w ten róg ekranu. Saab z kolei to zaadoptowane dziecko General Motors, co oznacza, że wiele rozwiązań mechanicznych w tym modelu, między innymi również silniki, będą pochodzić z Opla. Saaby jednak mają swój klimat, mają ten lotniczy skandynawski smak, gwarantują ponadprzeciętny jak na swoje lata produkcji poziom bezpieczeństwa i moim zdaniem też fajnie wyglądają. Dziś interesuje nas dziewięć trójka z silnikiem B dwieście siedem R, który w Oplu oznaczany jest jako Z dwadzieścia N E T. Czyli mamy tutaj dwa litry, cztery cylindry, turbosprężarkę, dwieście dziesięć koni mechanicznych i trzysta niutonometrów. Czyli całkiem przyzwoicie jak na kompaktowego sedana, bądź też oczywiście kombi, bo mamy tutaj siedem i siedem dziesiątych sekundy do setki oraz dwieście trzydzieści pięć kilometrów na godzinę maksymalnej prędkości. A jak chodzi o budżet, to na takiego Saaba przygotujcie jakieś trzynaście tysięcy złotych. Jeśli natomiast boicie się Saaba, a wolelibyście mieć Opla, to tutaj jak najbardziej będzie też coś do wyboru. Opel Vectra C albo ewentualnie Opel Signum. I jeśli nie wiecie, czym różni się Opel Signum od Opla Vectry C w kombi, to już postaram się Wam to wytłumaczyć. Teoretycznie Signum brandowane jest jako duży hatchback. Do tego jest to auto, które miało być takie nieco bardziej luksusowe niż Vectra. I to luksusowe do tego stopnia, że były nawet wersje z dwoma siedzeniami z tyłu zamiast kanapy, były tam rozkładane stoliki, a nawet lodówka. Czyli patenty rodem z topowych limuzyn, więc dla Opla szacun za odwagę. Technicznie natomiast Vectra i Signum to zasadniczo dwa te same samochody i obydwa te auta mogły otrzymać pod swoje maski solidną jednostkę trzy dwa V sześć generującą dwieście jedenaście koni mechanicznych i trzysta niutonometrów. Całkiem niemały, jak na Opla silnik, przyznajcie, który pozwalał na rozpędzenie się do setki w siedem i pół sekundy i pędzenie nawet dwieście czterdzieści osiem kilometrów na godzinę.
Not bad, not bad.
No i tutaj, podobnie jak w przypadku Saaba, około trzynastu tysięcy złotych powinno wystarczyć na zakup takich oto samochodów. Dobra, na chwilę odejdźmy od tematu Opli, bo okazuje się, że te samochody są zadziwiająco mocne i tanie, a przejdźmy do tematu czterech zer, czyli oczywiście do Audi. Konkretniej powiemy sobie o Audi A sześć C sześć, czyli średniej wielkości limuzynie, która konkurowała między innymi z B M W pięć E sześćdziesiąt czy Mercedesem E W dwieście jedenaście. Auto w sumie raczej nieekscytujące, ale bardzo poprawne, wygodne i eleganckie. Zaprojektował je Walter de Silva, który później stał się szefem designu całej grupy Volkswagena. Ciekawostką jest to, że współczynnik oporu powietrza C sześć to zaledwie zero przecinek dwadzieścia osiem, co przekłada się zarówno na niski poziom hałasu w kabinie przy wyższej prędkości, jak i na niższe zużycie paliwa, które nie będzie bez znaczenia w przypadku jednostki, o której za chwileczkę sobie tutaj powiemy. A powiemy sobie o silniku trzy dwa V sześć generującym dwieście pięćdziesiąt pięć koni mechanicznych i trzysta trzydzieści niutonometrów, dzięki któremu auto mogło rozpędzić się do setki w zaledwie sześć i osiem dziesiątych sekundy. No czyli jest tutaj naprawdę żwawo. No i ci z Was, którzy ogarniają grupę W A G, pewnie zauważyli już napis F S I, co w przypadku tych samochodów oznacza bezpośredni wtrysk paliwa, a co za tym idzie, no oznacza to, że instalacja L P G w takim przypadku będzie kompletnie bezsensowna i nieopłacalna. A umówmy się, że przy aucie kosztującym około piętnastu tysięcy złotych z tak dużym silnikiem L P G byłoby wręcz wskazane. A teraz wracamy po raz kolejny do tematu Opla, ale tym razem zrobi nam się tak delikatnie, hot hatchowo. Nie powiemy sobie niestety na temat Opla Astry O P C, nie powiemy sobie też nic o naszym Oplu Astrze po profesjonalnym tuningu, ale powiemy sobie o Oplu Astrze H w swojej drugiej, najmocniejszej wersji silnikowej. O Astrze myślę, że nie ma co się specjalnie rozwodzić. Auto nam Polakom bardzo dobrze znane, tym bardziej, że było produkowane w Gliwicach. Zresztą w ogóle Astra H była autem tak lubianym, że była produkowana od dwa tysiące czwartego do dwa tysiące czternastego roku i to mimo, że w dwa tysiące dziewiątym roku wyszedł już Opel Astra J. Zresztą powiem więcej, Opel w ogóle jakoś tak lubił przeciągać produkcję swoich modeli i dlatego też Opel Astra G był produkowany w Europie aż do dwa tysiące dziewiątego roku, co z kolei oznacza, że druga i czwarta generacja tego samego samochodu zazębiły się ze sobą, jak chodzi o okres produkcji. Przechodząc jednak do konkretów, interesuje nas Astra z silnikiem o oznaczeniu Z dwadzieścia L R, czyli dwulitrowa rzędowa czwórka z turbodoładowaniem, która krzesa równe dwieście koni mechanicznych i dwieście sześćdziesiąt dwa niutonometry.
Wystarczy nam to na jakieś osiem i dwie dziesiąte sekundy do setki, dwieście trzydzieści kilometrów na godzinę maksymalnej prędkości oczywiście na niemieckiej autostradzie, przy czym nie zwiększamy tutaj budżetu względem poprzedniego kandydata, bo nadal mówimy o okolicach piętnastu tysięcy złotych. A teraz, skoro dalej w tym filmie, to i drożej w tym filmie. Zwiększamy budżet i zostajemy w hot hatchowym klimacie. I to przejdziemy chyba do największego klasyka w świecie hot hatchy, czyli do Volkswagena Golfa G T I. Pośród hot hatchy chyba najmniej emocjonującym, najbardziej poprawny, ale jednocześnie tak dopracowany, że nie wiadomo, do czego się tam przyczepić. G T I piątej generacji był produkowany od dwa tysiące czwartego do dwa tysiące dziewiątego roku i pod maską tych samochodów oczywiście pracowało dwulitrowe T F S I generujące dwieście koni mechanicznych, dwieście osiemdziesiąt niutonometrów i pozwalające na rozpędzenie się do setki w sześć i dziewięć dziesiątych sekundy. Prędkość maksymalna to dwieście trzydzieści cztery kilometry na godzinę, ale w ogóle zwróćcie uwagę na to, że dwadzieścia lat temu, gdy to auto debiutowało, no było określane mianem auta sportowego. sześć i dziewięć dziesiątych sekundy, przy czym obecnie hot hatche przebijają już z łatwością cztery sekundy do setki, więc pokazuje to dobitnie, jak technologia i trendy w motoryzacji się zmieniają. Ale oczywiście trzeba zaznaczyć, że G T I nie było najmocniejszą wersją Golfa, bo był Golf R trzydzieści dwa z silnikiem trzy dwa V R sześć, który generował dwieście pięćdziesiąt koni mechanicznych i rozpędzał to auto do setki w sześć i dwie dziesiąte sekundy. Więc w sumie osiągowo też nie było jakoś niesamowicie wybitnie. Pozostając więc przy bardziej rozsądnym Golfie piątej generacji G T I, obracamy się wokół budżetu około dwudziestu tysięcy złotych. A teraz, no, nie powstrzymałbym się, nie wrzucając w to zestawienie jakiejś V osiem. V osiem z A osiem, konkretniej mówiąc. A osiem pierwszej generacji, czyli A osiem D dwa, zadebiutowała w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku i był to samochód dość wyjątkowy, bo jego samonośna konstrukcja była wykonana w pełni z aluminium.
Nie pomalujesz!
Nie? Więc widzicie, to jest dokładnie to, o czym mówiłem, jak chodzi o porównanie amerykańskie versus europejskie limuzyny. W Stanach Zjednoczonych nikt nawet nie pomyślałby o tym, by spróbować stworzyć coś, co nawet nie jest widoczne na zewnątrz z jakiegoś materiału, z którego do tej pory nikt nie korzystał, bo to sprawi, że to auto będzie bardziej premium. A w Europie wszelkie innowacje techniczne i technologiczne lądują właśnie w limuzynach, nawet jeśli są to tak mało znaczące w odbiorze całego samochodu szczegóły. Do tego, jak na ówczesne czasy A osiem robiła w środku niesamowite wrażenie, jak chodzi o technologię i materiały, podczas gdy z zewnątrz to auto było dość mocno stonowane. A pod maską wylądować mogło cztery dwa V osiem, generujące aż trzysta koni mechanicznych i czterysta niutonometrów. Parametry może i robią wrażenie, no ale wiadomo, że limuzyna musi mieć zapas mocy. siedem i trzy dziesiąte sekundy i dwieście pięćdziesiąt kilometrów na godzinę maksymalnej prędkości będą Sądzę, że wystarczające, ale raczej nie będzie to coś, czym będziecie się przechwalać. A jak chodzi o budżet na taką limuzynę, to jest to około dwudziestu tysięcy złotych. Kolejne auto to chyba mój faworyt, bo jeśli lubicie Forda Focusa S T drugiej generacji, to powinniście również polubić Volvo V pięćdziesiąt T pięć z jednego prostego powodu. Te auta miały dokładnie ten sam silnik pod maską. Mowa tu o dwuipółlitrowym rzędowym pięć, które brzmiało po prostu niesamowicie. Jeśli więc nie do końca pasuje Wam nadwozie hatchbacka oraz napęd wyłącznie na przednią oś, to mam dla Was dobre informacje. V pięćdziesiąt będzie dużo praktyczniejsze, jako że jest to kombiak i do tego występowało w wersji z napędem na cztery koła, co nie tylko oznacza większe bezpieczeństwo, ale także więcej trakcji na starcie takim samochodem. Silnik w tym aucie generuje dwieście dwadzieścia koni mechanicznych, trzysta dwadzieścia niutonometrów i spokojnie można tu liczyć na złamanie bariery siedmiu sekund do setki. Podobnie jak w przypadku Golfa G T I i A osiem, ceny za takie auto oscylować będą w okolicach dwudziestu tysięcy złotych. Mi więc nie pozostaje nic innego, jak życzyć Wam udanych zakupów na podstawie tego filmu. Dzięki piękne za oglądanie i na razie.